Dobre śniadanie to podstawa, dlatego dziś przygotuj ze mną pyszny sandwich. Tą kanapkę możesz zabrać do pracy, jak i do szkoły. Jest przepyszna, oglądaj do końca. Do przygotowania dwóch kanapek potrzebujemy kilka plastrów boczku. Kroimy go w plastry. Następnie wkładamy go do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na 20 minut, grzanie góra-dół. W międzyczasie jednego pomidora kroję w plastry. Ugotowane wcześniej jajko również kroję na plasterki. A teraz przygotujemy przepyszny sos Tysiąca Wysp. Dodajemy 4 łyżki majonezu, 2 łyżki ketchupu, 1 łyżkę octu winnego, 1 łyżeczkę posiekanej cebulki oraz 1 łyżeczkę posiekanego ogórka konserwowego. Dodaję sól, cukier i pieprz do smaku. Całość dokładnie mieszam. Ten sos będzie pasował idealnie do naszych tostów. 4 kromki pieczywa tostowego smaruję masłem z obu stron. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to teraz, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Następnie opiekamy w piekarniku lub tosterze. A teraz najlepsza część, czyli składanie naszego pysznego śniadania. Jedną kromkę chleba tostowego smaruję sosem, następnie daję sałatę, pomidory, jajko, upieczony boczek. Całość przykrywam kromką chleba, obficie posmarowaną sosem. Nasza rewelacyjna kanapka jest gotowa. Jest prosta, szybka i gwarantuję Wam, że pokocha ją cała Wasza rodzina. Subskrybuj mój kanał i oglądaj kolejne moje filmy.